Dzisiaj mecz jest, to nie wiem, czy pójdziemy do basenu.
Siemano kolano, z tej strony Kacpik.
Dzisiaj trzeba będzie mecz oglądać.
Wiem. Dzisiaj gramy w... Znowu Friday Night Funkin'. Była długa przerwa od Friday Night Funkin' na moim kanale. <clears throat> Mamy... Dzisiaj gramy w V Flippy North. Co to jest? Kojarzę Flippy'ego, chyba kiedyś oglądałem. To jest podobno bajka, ale taka bardziej dla dorosłych. O Flippym, który walczył na wojnie i ma do tego takie wspomnienia, jak słyszy jakieś podobne rzeczy i wszystkich potem jakby się on przemienia i potem on widzi ludzi jako swoich przeciwników starych i wszystkich zabija. O, właśnie o tym mówiłem. To dla niego pewnie są alarmy, takie alarmy. Tak, to są dla niego pewnie alarmy. Tak, alarmy, alarmy z wojny. Dla niego to jest. Dla niego to są alarmy. <clears throat> Z wojny. Przyszedł. Czemu on ma, czemu on ma w jednej stopie trzy, y, trzy palce? No właśnie o tym mówiłem, widzowie. O tym mówiłem. Że on widzi y, wszystkich jako swoich przeciwników z starych przeciwników z wojny, jak walczył. Na razie jest easy. Nic specjalnego. Ale jakiś wolny ten Flippy. On powinien być bardzo szybki. No easy. E, dobra. Sprawdzałam, czy można w to klikać. Mo- trzeba klikać. Easy. Jest bardzo easy. Bo nie jestem ślepy, żeby nie widzieć tych trochę zakamuflowanych y, strzałek. Nie jest bardzo w sumie easy. Czy ja na pewno wziąłem harda? No tak, hard. A to jest takie wolniutkie. Albo ja po prostu y, się tak nauczyłem grać, że kurde, już dla mnie to bez problemu.
Dobra, trzy minutki. <laughs> Dobra, zauważyłem te granaty. Jakbym, jakbym nie zauważył, że to są granaty, to bym pewnie kliknął. Bo granaty pewnie oznaczają śmierć. Pewnie jeden granat to tam zabiera pół H P. <laughs> Fajne. Yy, a, a. Yy, a. Dobra. To jest też łatwe na razie. No w sumie zobaczymy później. O Jezu, jakie easy! No, jeden mis się nie zalicza. Wiecie jak to jest. Jedynki się nie liczy. <laughs> Czemu w każdej rundce już mam po jednym misie? Jest git teraz. Ej, ja to skądś kojarzę. A no tam Redstone. Jezus Maria, jak mi laguje. Jezu, laguje, kurde, co ja gadam. Misuję. <laughs> Laguje, zmisuję. Ej, w sumie się nawet rymuje. Laguje, laguje, yy, misuję. Laguje, misuję. Się rymuje chyba. Rymuje się. Nie jestem głupi, żeby nie wiedzieć, że to słychać. Ja, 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 ja. No kurde. Jezu, bo jak jest tak, to mnie zmyla tak, mnie zmylą dosłownie. Jezus Maria. Jezu, co mnie tak dziś? Zawsze gram tylko Friday Night Funkin', to mnie kurde tak swędzi. Tylko Friday Night Funkin'. Nie wiem dlaczego. Nie tak... Dobra.
Co jest? E, on już się chyba szykuje, żeby nam przywalić w mordę. Ale naprawdę on tak wygląda, jakby zaraz nam bomby walnął w ryj. Ale nie, bardziej wygląda, jakby ktoś go za tą rękę trzymał. Ale nie wiem dlaczego. Albo się szykuje do tego. Nie, naprawdę go jakby ktoś trzyma, bo... Jezus Maria! Co jest? Powaliło typa. Kurde, bardzo powaliło. Nie, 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 nie. Nie wolno tak. Jezus Maria. Ja tutaj będę spamował chyba. No bo na razie ja to nie spamuję. Kurde. Nie, poczekajcie, bo ja mnie aż, kurde, już nie wiem, co się dzieje. Jakby co, to nie włączyłem playa. Widzicie? Dobra. Kurde, typie, co ty odwalasz? Ja nie znam tego typa. Flippy to jest chyba... Nie, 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 panie. Przecież ja tego nie wygram, jeśli ma być aż tak przesranie. <laughs> Po prostu widzowie, ja się z tym poddaję tu, tutaj. Tylko by nikt nie przeszedł. Tylko by nawet Meryc nie przeszedł. W sumie to chyba on nawet nagrywał. Ale nie, on chyba tej muzyki nie nagrywał. On chyba to był update i on nie zobaczył. W końcu. Teraz minuta będzie. Nie, dalej będzie. Bez minuta. Ja nie! Dobrą decyzję przy... przyjąłem.
Przecież on jest naprawdę powalony. Zaraz będzie, już będzie czterysta. Dobra, już nie musimy mieć tego botplayera. Dobra, włączyłem botplayera. Ale nie, i nagle... Tak! Go trzyma Flippy prawdziwy. O, ten nieopętany Flippy. Duch prawdziwego Flippy'ego. Takiego.
A żeby nie były to Harry z wami dwa, jak to wszystko co jedno.
Dobra. Zaczynamy. Co jest?
To Harry mamo trzyma jak przejdą e, w nocy, a wtedy widzieliście to rano.
A, a, Nagle mi Szymon wbije jakiś K R. Jezu, by mi się tak wkurzył.
Jaka ona jest śmieszna. Ona jest śmieszna.
Jeszcze trzy wiki. To mam kolejną. O, i ten to już prawdziwy jest akurat. Jest. Niektórzy się py... Niektórzy youtuberzy, jak oglądałem, to mówili, gdzie on ma spodnie? Przecież Flippy ma spodnie. A jakby co, to on nawet spodni nie ma. On po prostu ma koszulkę i tam czapkę swoją. I tak zawsze było.
Materac zabrał. A będzie.
Mam jeszcze w planach nagrać innego Flipiego, podobno bardziej walniętego.
Że podobno tam trzecia czy tam czwarta muzyka jest taka powalona, że on wtedy trzyma jakąś czaszkę chyba? Głowę? Czy coś takiego. O nie! Czemu on odpalił tego? E, jak on się nazywa? Hardy. Zardi. Zardiego odpalił typ. Tu to Zardi. No on naprawdę Zardiego odpalił. Jezus Maria. No typ odpalił A D H D. On się dosłownie zachowuje jak takie dziecko z tym. Yy, z A D H D, ale nie że tak hamu, tylko takie prawdziwe A D H D ma. Ma, że ma taką chorobę. Że <laughs> go się nie da uderzyć, bo i rzuca się jak, jak mysz. No nie jak mysz, tylko w sumie jak niedźwiedź. Albo wilk. Na jedzenie. <laughs> Właśnie ja teraz jestem trochę głodny przez tego, przez to, że powiedziałem, że się rzucę na jedzenie. Bo dzisiaj mało jadłem. Chyba nic nawet nie jadłem dzisiaj. Nie, tylko płatki dzisiaj jadłem. Czyli śniadanie, nie jadłem drugiego śniadania, więc obiad to będzie drugie śniadanie, bo się powinno jeść codziennie pięć posiłków podobno. Śniadanie, drugie śniadanie, obiad, deser
Mamo, ja pamiętam tę piosenkę, mamo.
i kolacja oczywiście.
Mamo.
Poczekajcie chwilę.
Mamo, pamiętasz? Mamo. Ale siostry złe. Hello. Dwa lata temu.
Dobra. No to od nowa. Ej, Jezu, od nowa co ja gadam. Dobra, myślałem, że odpalił yy, teraz Flipiego. <laughs> A nie. Ej, ja w sumie nie nagrywałem chyba Flipiego. To muszę go dosłownie go nagrać.
Jeszcze Tabiego i Sunday mam do nagrania. I Sky. Jezu, ja mam tyle modów do nagrania. Jeszcze. Dzisiaj będzie kilka modów, oczywiście. A jakby co, to dzisiaj może będzie live też z Friday Night Funkin'. Ale będą te mody, które już nagrywałem, tylko że na żywo. E, bo nie chcę po prostu, żeby, żeby kogoś ominął live, a nie, a nie zobaczył. To będzie coś, czego nie nagrywałem. No ale i tak będzie ciekawe, pewnie. O, Silly Billy będzie, Tabi. Będzie dużo modów. Będzie jeszcze ten o grach, co, co mówiłem, nagrałem. Y, tam był Ogień, Woda, y, My, My Singing Monsta, jeszcze ten i co tam było? O! Żeby mi podbił.
Kacper!
Yy, idę.
Już się grzeją nuggetsy.
Tylko poczekaj. Jakby co widzowie, to ja się wyciszę. Ja się wyciszę i pauzuję nagrywanie. No to widzowie, po, po prostu w CapCucie później wam... O Jezu. Później wam zmontuję, połączę dwa nagrania i będzie.